Witaj, z tej strony Ania Marczewska. Dziękuję, że tu jesteś. Zapraszam Cię do wysłuchania mojego wiersza pod tytułem W parku. Miłego słuchania. W parku. Mnóstwo drzew w parku, a każde inne. Jedne doświadczone, a drugie niewinne. Każde z nich skrywa swoją historię. Niejedno widziały miłość, smutek, wojnę. Niektóre wyciągają do drugich gałęzie, łącząc się w tańcu jak dwa łabędzie. Inne samotnie stoją na łące, dając wytchnienie stworzeniom przed słońcem. Majestatyczne, z dziuplą, z koroną wielką, liściaste, iglaste, z mchem jak kołderką, z korzeniami grubymi jak warkocze słowianki, całkiem na powierzchni, splecionymi jak wianki, o pniu wyrastającym wprost z matki ziemi, z korzeniami na pozór nieoczywistymi. Niektóre radośnie szumią w wiatru rytmie, niosąc pieśń w swych liściach, że wiosna w nich kwitnie. Inne stoją nieśmiało, niemal nieruchomo, niby tylko obserwując świat naokoło. Każde jest potrzebne, ma swoje zadanie, jest częścią całości i park liczy na nie. Każde z nich jest wyjątkowe, piękne na swój sposób. Widzę w nich analogię do nas ludzi, osób. Dziękuję za Twoją uwagę. Jeśli moje słowa dotknęły Twojego serca i duszy, możesz zaprosić mnie na wirtualną kawę. Link znajdziesz pod tym filmem. Cudowności dla Ciebie.